Za trzy miesiące ostatni dzwonek. Dla ósmoklasistów będzie to jednocześnie początek nowego rozdziału w ich życiu, wybór szkoły ponadpodstawowej, który może zaważyć na ich przyszłej pracy. Jedną z możliwości wartych rozważenia jest oferta edukacyjna drugiego prywatnego liceum ogólnokształcącego w Kętrzynie, które dwudziestego szóstego marca zaprosiło w swoje progi wszystkich zainteresowanych.
Powiem szczerze, że tytuł jej pracy doktorskiej jest dla mnie tekstem abstrakcyjnym, mimo tego, że jestem z wykształcenia matematykiem.
Takie opinie o byłych uczniach nieczęsto się słyszy. To jeden z dowodów wysokich standardów nauczania.
Nie ma tutaj swego rodzaju napięcia między nauczycielem a uczniem i bardzo dobrze się współpracuje.
Również takie opinie uczniów o nauczycielach to rzadkość. Jak w każdym liceum, program musi być oparty o powszechnie obowiązującą podstawę, co nie znaczy, że nie można wprowadzać innowacji podnoszących efekty kształcenia.
Mam tu na myśli na przykład większą ilość godzin z języka obcego, język obcy, który wybierają sobie drugi uczniowie sami. Tutaj w tej szkole jest realizowany na przykład język hiszpański, zajęcia, koła zainteresowań, dodatkowe zajęcia, zajęcia prowadzone przez naszych wykładowców z akademii.
W dzisiejszych czasach znajomość języków obcych to podstawa. Niestety, obowiązujący często tryb nauczania może zniechęcać.
W podstawówce pamiętam, że było typowe wkuwanie z podręczników, słówka, robienie zadań z ćwiczeń. Tutaj, e, tak jak na przykład tam widać, mamy różne plakaty, często robimy różne dialogi na lekcjach, różne projekty przygotowujemy, też mamy bardzo zaangażowaną nauczycielkę, więc na pewno bardziej przyjemnie to idzie.
Uczę się od pierwszej klasy liceum, bo wcześniej nie miałem styczności z tym językiem i no, jest dobrze.
Czasy dla liceów ogólnokształcących są obecnie wymagające. Muszą stawić czoło silnej konkurencji szkół zawodowych i techników oferujących absolwentom konkretny fach, bo to właśnie fachowców, jak często słyszymy, pilnie poszukuje rynek pracy. Teraz w cenie jest specjalizacja.
Po drugim semestrze drugiej klasy odchodzą ci przedmioty, których nie wybierasz jako rozszerzenie, więc ja na przykład wybierając biolchem mam, nie mam już fizyki, nie mam geografii, więc mogę się tak naprawdę skupić tylko na, na tym, co tak naprawdę chcę robić później w życiu.
Klasy profilowane to w większości szkół ogólnokształcących standard, mający ułatwić absolwentom edukację na poziomie szkoły wyższej. Placówka przy ulicy Adama Asnyka w Kętrzynie idzie o krok dalej.
Mamy własny autorski program, który jest realizowany u nas w szkole, który polega głównie na tym, że uczniowie mogą indywidualnie dobierać sobie fakultety w formie przedmiotów rozszerzonych, których się uczą. I te kombinacje są w naszej szkole bardzo różnorodne. Dopuszczamy opcję taką, żeby na przykład język polski był nauczany z matematyką.
Matematyka z biologią, matematyka z chemią, język polski z biologią, język polski z chemią.
Wymieniać można długo. Dzięki takiemu modelowi kształcenia uczniowie mogą pełniej odkryć i rozwijać swoje mocne strony, a absolwenci zyskują szersze spektrum wyboru dalszej ścieżki edukacyjnej.
Wziąłem e, Matchempol, czyli matematykę, chemię i polski. E, Myślę, że jest to dla mnie bardzo dobre połączenie z uwagi na to, że ja bardzo jestem taki rozdarty pomiędzy właściwie dobrą pracą a moją pasją, czyli teatrem.
Szkoła stosuje procentowy sposób oceny pracy uczniów, a wysoce zindywidualizowany program nauczania przynosi wymierne efekty. Wychowankowie szkoły to dzisiaj uznani pracownicy i odnoszący sukcesy studenci.
Takim przykładem realizacji pasji był uczeń, który kilka lat temu wymarzył sobie, że chce zostać pilotem F szesnaście i do tego musiał po prostu nauczyć się na bardzo wysokim poziomie matematyki, fizyki i języka angielskiego, bo to były egzaminy, które musiał zdać, plus oczywiście sprawnościowy, i zrealizował to.
Szkoła może być dumna ze swoich absolwentów. To w niej spełniają się również marzenia nauczycieli z prawdziwą pasją do nauczania. Indywidualizacja edukacji to jeden z kluczy do sukcesu.
Rozszerzenie wybierają uczniowie, którzy chcą uczyć się fizyki. To jest zupełnie inna też praca. Także oni są zainteresowani, chcą się uczyć, chcą więcej. Przyjemnie się bardzo pracuje. Małe grupy przede wszystkim, a to nauczycieli jest bardzo dużo. Mam czas dla nich, mogę im poświęcić więcej, więcej czasu, możemy więcej zadań zrobić, także praca jest zdecydowanie lżejsza niż w szkole publicznej.
Ogromną zaletą tej szkoły jest w pewnym sensie taka familiarna atmosfera. No ja pamiętam jeszcze z czasów, kiedy pracowałam w dużej szkole publicznej i kiedy jeździliśmy na wycieczki, więc jak się y, opiekowało grupą trzydzieściorga uczniów, no to trudno było na, y, o to, żeby ta atmosfera była y, bardziej luźna, ponieważ dyscyplina gwarantowała to, że będzie bezpiecznie w grupie. Natomiast jeżeli wyjeżdżam z grupą kilkunastoosobową, no to praktycznie no, razem zwiedzamy, rozmawiamy, y, uczestniczymy w kulturze.
Od pierwszego września bieżącego roku organem prowadzącym drugie prywatne liceum ogólnokształcące jest Europejska Akademia Medycznych i Społecznych Nauk Stosowanych w Olsztynie. To wyjątkowa szansa na pogłębienie wiedzy pod okiem pracowników naukowych największej niepublicznej szkoły wyższej w województwie warmińsko-mazurskim.
Wprowadzamy też możliwość uczestnictwa uczniom liceum w zajęciach na uczelni, tak? Czyli mogą sobie wybrać przedmiot, na przykład w którym chcą, chcą uczestniczyć, w którego chcą poszerzać swoją wiedzę, a także wszelkie formy warsztatów i, i zajęć takich pozalekcyjnych, gdzie będziemy, gdzie rozszerzamy kompetencje miękkie uczniów.
Od początku istnienia drugie prywatne liceum ogólnokształcące w Kętrzynie może pochwalić się stuprocentową zdawalnością egzaminu dojrzałości. W rankingu Perspektyw z reguły osiąga status złotej szkoły, co roku lokuje się na podium najlepszych liceów na Warmii i Mazurach.